Małgorzata Nawrocka, książka Marzyciel i skarby muszelki, dziennik pracy nad sobą dla dzieci, opowieść biograficzna o niezwykłej postaci biskupie Wojciechu Owczarku. Rozdział piąty. Trudna kwestia porządku. Oj, to nie jest łatwe, wiem, wiem. Człowiek robi co może, a tu mu się przedmioty ciągle wymykają spod kontroli, jakby były żywymi zwierzakami. Buty? Na pewno nocą po cichu wyciągają sznurowadła i biegają jak źrebaki po dywanie. Więc niewykluczone, że kiedy czasami budzicie się niespodziewanie nocą, nie wiadomo dlaczego, to właśnie wasze buty dały susa z dywanu i tupały se beztrosko o podłogę albo o kafelki w łazience i niechcący narobiły hałasu. Jeszcze gorzej ma się sprawa ze skarpetkami do pary, to znane wszystkim urwisy. Wieczorem niby grzecznie szły spać w szufladzie pachnącej szafy albo w koszu z praniem, a rano rób co chcesz. Ani jednej przyzwoitej pary w szufladzie, nie mówiąc już o koszu, jakby piorun strzelił w kłębek rzeczy do prania. Wszystko takie skitłoszone, każda skarpetka w innym kącie. Co się tam musiało w nocy wyprawiać? Chyba jakieś dzikie tańce towarzyskie, no bo przecież parami. Jeśli chodzi o lalki, miśki i inne pluszaki, też chyba nikt nie ma wątpliwości, że prowadzą swoje potajemne nocne życie. A to na pewno było przyjęcie, bo wszystkie mebelki, talerzyki i ubranka porozrzucane, albo malowanki, bo kredki otwarte, farby i papiery zasłały całe biurko, albo kąpiele w akwarium, bo pokrywa krzywo przesunięta i karma dla rybek rozsypana na półkę. Ech, gdyby tak choć jedną noc udało się nie spać, tylko podpatrzeć, kto naprawdę ten cały bałagan robi w dziecięcym pokoju, miałoby się, miałoby się wreszcie wymówkę, że to nie ja, mamusiu, naprawdę nie ja, nie ja. Nie ja? Więc kto? Marzyciel znany był wszystkim z tego, że nie szukał wymówek, tylko szukał wyjścia. I on miał przecież buty, chociaż jako chłopiec chodził czasem w jednym kaloszu, a drugim pantoflu. Taka była bieda w ich rodzinnym domu. I on miał pewnie skarpetki. Chociaż założę się, że raczej pocerowane, bo jeśli koszulę lubił nosić skromne pod sutanną, to i skarpetki pewnie też. I on miał w pokoju różne przedmioty, które chętnie wyruszałyby na nocne przygody i rozrabianki, gdyby tylko im na to pozwolić. Ale marzyciel nie pozwalał.
Nie pozwalał przedmiotom robić, co chcą. Był generałem w swoim pokoju i prowadził nieustanną wojnę z bałaganem. Być może trudno wam w to uwierzyć, ale każdą taką bitwę wygrywał, nawet w domu swoich ukochanych duchowych córek, co dokładnie wspomina pewna panna Władysława, zawieszony krzywo obraz kazał poprawić, niedomknięte okno zamknąć, a niedosuniętą roletę zasłonić, by nie było szpar. Marzyciel lubił ład we wszystkim. Od odzieży i książek po dokładny plan dnia i punktualność, o której już wiecie, bo pisałam o tym w poprzednim rozdziale. Zachowam porządek. Postanawiał sobie w myślach i często nawet zapisywał sobie to zdanie, gdzie się dało, żeby lepiej zapamiętać. Naprawdę, na punkcie porządku był nadzwyczajnie wrażliwy i czujny. Dlaczego? Czy dlatego, że nie podobały mu się porozrzucane rzeczy i wolał patrzeć, jak leżą równo jedna przy drugiej? To też, ale były i powody znacznie ważniejsze. Po pierwsze, sądził, że człowiek, który dba o porządek przedmiotów wokół siebie, szybciej i łatwiej zrozumie, jak ważny jest porządek, którego powinniśmy pilnować we własnej głowie, w sercu i w sumieniu. Tam wszystkie Boże przykazania powinny być poukładane, zasady pilnowane, a myśli czyste i na swoim miejscu, mawiał. Jeśli chcemy być dziećmi Bożymi, Jego naśladowcami, musimy w naszym życiu zaprowadzić ład i harmonię. Po drugie, porządek przedmiotów i fakt, że leżą gdzie powinny, więc w razie czego wiadomo, jak ich szukać, znacznie oszczędza czas na zbędne narzekanie, że się coś zgubiło albo że czegoś nie można znaleźć. A i to już o marzycielu wiecie, że każdą chwilę cenił jak skarb i nie pozwalał sobie na marnowanie nawet minutki. Po trzecie, jako kapłan, opiekun domu pięknych panien oraz osobisty doradca wielu ważnych, mądrych osób, zdawał sobie sprawę, że nie zachęci innych do szanowania porządku, jeśli sam nie da tutaj dobrego przykładu. Po czwarte, zawsze cenił i kochał piękno. Lubił podziwiać je w świecie stworzonym przez Boga i wielki porządek, jaki Bóg zaprowadził w prawach przyrody, uznawał za dowód jego nadzwyczajnej potęgi i wielkości. Pisał na przykład: jaka przecudna harmonia rządzi wszechświatem. Wszystkie ciała niebieskie z precyzją niedoścignioną odbywają swe ruchy w przestworzach.
Po piąte wreszcie wiedział, że bałagan bardzo rozprasza oczy i duszę, a porządek pomaga i oczom, i duszy skupić się na rozmowie z Bogiem podczas modlitwy. Szukał więc miejsc porządnych i cichych, aby tam jak najczęściej spotykać się z Ojcem z nieba. Powiedział kiedyś: tam, gdzie jest zamęt, kaprys, dowolność, tam nie ma działania łaski Bożej. A jeśli się ona w nas odzywa, to nie słyszymy jej głosu. Sporo tych ważnych słów o porządku, prawda? Więc teraz bardzo przyjemne zadanie dla Was i obiecuję, tym razem nie będzie o sprzątaniu. Zadanie na dziś. Jeżeli jest wiosna, lato albo jesień, wyjdźcie na spacer i na łące w ogrodzie lub na trawniku znajdźcie kwiat. Może być nieduży. Bardzo uważnie przyjrzyjcie mu się z bliska. Obejrzyjcie go nie tylko z góry, ale również z boku i od spodu. Zauważycie na pewno, jak genialnie jest zaprojektowany, jak porządnie i równo wymyślony. Jeżeli macie ochotę, możecie nawet policzyć i zmierzyć linijką płatki, pręciki w środku, rozetki, koszyczki, szypułki, czy co tam jeszcze odszukacie, a potem podnieście głowę w górę, uśmiechnijcie się do Ojca Niebieskiego i powiedzcie: Tato, już wiem, dlaczego nie lubisz bałaganu, bo go nie wymyśliłeś. Ty wymyśliłeś przepiękny ład wszystkiego. Spróbuję od dziś częściej sprzątać swoje rzeczy i zostawiać porządek tam, gdzie coś robię, ale bądź cierpliwy, proszę cię, bo nie jestem pewien, czy mi się to uda od razu. Uwaga! Jeżeli jest zima, spokojnie poczekajcie, kiedy z okazji imienin, urodzin albo jakiegoś innego święta kwiaty pojawią się w wazonie na waszym stole i zróbcie to samo. Przez zimowe niebo Pan Bóg też doskonale widzi ludzi i słyszy, na pewno się uda z nim porozumieć. Marzyciel i skarby muszelki. Mówiłam wam, że to bardzo niezwykła książka biograficzna, czyli historyczna też, o żyjącej, prawdziwej osobie, która tutaj została opisana jako marzyciel, ponieważ zachwyciła mnie i rozmarzyłam się, czytając jego biografię. Biskup Wojciech Owczarek. Ważne jest również, kim są te piękne panny, o których napisałam w książce. Są to siostry ze Zgromadzenia Sióstr Wspólnej Pracy od Niepokalanej Maryi. Razem z nimi właśnie wydaliśmy tę książkę. Dla nich ona została napisana, o ich założycielu, biskupie Wojciechu. Mam nadzieję, że te kilka skromnych rozdziałów, które przeczytałam, zachęci Was do zapoznania się z całą lekturą tych rozdziałów. Tutaj jest ponad dwadzieścia i cała historia przepiękna życia niezwykłej postaci Wojciecha Owczarka, biskupa z przełomu dziewiętnastego i dwudziestego wieku, została w tej książce opisana, genialnie też zilustrowana, przebogato, kolorowo przez artystkę Ewę Sadurską. Zapraszam Was do zaprzyjaźnienia się z marzycielem, biskupem Owczarkiem, do zaprzyjaźnienia się z pannami z pięknego domu na ulicy Orlej we Włocławku, czyli właśnie z siostrami Wspólnej Pracy od Niepokalanej Maryi, z ich zgromadzeniem i z książką, konkretnie z tą książką, którą bardzo serdecznie Wam polecam. Tutaj się spotkamy. Dalszy ciąg opowieści już na papierze.